Witam Was wszystkich. Zaczynamy nasz wakacyjny trip. Witajcie, witajcie. Zaczynamy. O, i zaraz by mi kawa wyleciała. Zaczynamy nową wycieczkę, właściwie wakacyjną. Taki trip. Gdzie skończymy? Wszystko Wam pokażemy. Póki co jesteśmy w Czechach, gdzieś za Trutnowem. Kupiliśmy sobie kawę, zjemy coś i jedziemy dalej. Ruszamy dalej. Kawę wypiliśmy. Hot dogi kibice zjedzone. Znowu się oblałam tą kawą, jak wyrzucałam. Już. Pakuję się, pakuj się do miski i jedziemy. Jedziemy dalej. Zapraszam Was na wyjątkową podróż do jednego z najpiękniejszych jezior w Austrii, Wolfgangsee, położone w sercu Alp. Malownicze krajobrazy to idealne miejsce na wypoczynek. Zobaczymy, czy Wam się też to spodoba. Ponownie witam. Niby są wakacje, ale po moim ubiorze mało to widać. Ale jak to my zawsze mamy szczęście. Zatrzymaliśmy się w Austrii na nocleg. Chyba jeden, no chyba że pogoda się zmieni. E, ka, e, to jest camping Sea Pre, e, Primor, o, w Austrii. Powiem wam, że fajne. Za mną jest przepiękne jeziorko o turkusowym kolorze, ale pada. Więc miny trochę mamy smutne, bo to taki pech, ale pokażę wam, jak to ładnie wygląda. Mam nadzieję, że jutro rano się rozjaśni. O, widzicie? Prawie turkusowe. Jest tu przepięknie. Gdyby tylko pogoda pozwoliła nam jutro zobaczyć. Ledwo żeśmy w ogóle ten kemping zdobyli za mną. Później wam pokażę, gdzie się ustawiliście. W ogóle tu są góry takie, nie wiem, czy będzie widać, chyba nie za bardzo. Ledwo się zmieściliśmy, bo oczywiście my jeździmy bez rezerwacji. I ale Tomkowy się udało załatwić. Na dwie noce można, ale my zobaczymy, czy na dwie zostaniemy, czy na jedną. Jest tu przepięknie. Poglądajcie sobie jeszcze.
Jest tu jeszcze taki pomost. Zaraz wam pokażę, dojdziemy do niego. To zobaczycie. Pogoda, ale co zrobić? Daty wakacji się nie wybiera. W Polsce taka sama. Dzisiaj ponoć po południu też burze. Tu też. My zmierzamy ogólnie do Chorwacji. Ale jak to u nas... Ła, jakiś kamień. Jak to u nas jeszcze nigdy nie wiadomo, jak skończymy. Pokażę wam teraz ten zaje fajny pomost. No normalnie, tylko zobaczę, czy ślisko. Dobra, mogę iść. Patrzcie na to. Jezus, to jest pięknie. Zawsze pomijamy tą Austrię. Zawsze się kierowaliśmy do Słowenii. A tu po prostu jest taka woda, że ja nie wiem, czy nad Gardą jest tak ładnie. Przezroczysta woda w ogóle. Łódeczki za mną. Za mną jest właśnie tu kemping, tak bliziutko, więc ja mam praktycznie dwa kroki. Gdyby tylko ta pogoda jutro się poprawiła, to tu jest normalnie raj dla supów i nawet nurkowania. Przepięknie. Mam nadzieję, trzymajcie kciuki. Jutro rano ma już nie padać i ma się pojawić słońce, więc jak to w Alpach dzisiaj pada. Ale jesteśmy dobrej myśli. Poza tym co? Już chyba jesteśmy przyzwyczajeni do takiej pogody. Jezu, to jest, no zobaczcie, no to jest turkusowa ta woda, turkusowa. Super. Postaram się jutro w słoneczku tu przyjść z kawusią. Mam nadzieję, że będzie fajnie, a na razie idę się schować, bo pada. Na co czekacie?
Na Sznycla.
Trudno wam to strasznie przyszło do głowy, naprawdę. Jesteśmy w restauracji. Nie, jest niedaleko kempingu, a z restauracji jest taki piękny widoczek. Trochę przestało padać. Patrzcie na to. Pięknie. Tu jest taki podest. Czekajcie, zejdę. O, ławeczki, można usiąść sobie z piwkiem. O. Woda normalnie czyściutka.
Strasznie dużo ryb za tą kaczką pływają. Trochę przezroczyste to wszystko widać.
Wiąże.
Taki ładny widok z kaczuszką.
Ten jest ogromny.
Jesteśmy w restauracji. Przynieśli nam dania.
Mhm.
Miłosz, co masz?
No, sznycla z tymi ziemniakami.
Ty ziemniaczkami masz. Tomek.
Ja mam z fryteczkami i piwko.
Antek też z fryteczkami. Ja równie, ja również z fryteczkami. Nie ma to jak dobry sznycelek w Austrii. Jemy z takim pięknym widokiem nad jezioro.
Nie można łowić chyba.
No zobaczymy. Smacznego.
Jak można, to ja tu nockę robię.
Dziękujemy.
Zjedliśmy obiad i teraz jesteśmy w takim ładnym widoku. Za mną łódka. Bardzo ładne chmurki. O. I tak to za mną wygląda. Jeszcze raz wam pokażę. Turkus. Po prostu turkus. Pięknie. Woda turkusowa. Zobaczcie, o, przezroczysta. Kamienie widać. Tam chłopaki puszczają motorówkę. Ciekawe czy... O, widzicie? Moda tu na takie motorówy. Bardzo ładnie. Widziałeś, jakie motorówkę puszczają?
No widziałem, no.
Chyba moda tu na takie motorówki, nie?
Szybko.
No. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was rano. Właśnie piję kawę. Idę Wam pokazać, bo dzisiaj jest piękna pogoda. Nie pada. Pokażę Wam jeziorko. Mm, zobaczcie, jakie jest ładne. Dzisiaj ładne niebo. Ludzie pływają z rana.
Dzisiaj to można posiedzieć. Idziemy nad wodę. Antek będzie pierwszy raz morsem.
Nie, to jest ciepła woda.
Zobaczymy, czy ciepło. Tu jest piękny kemping, piękne góry. Mam ze sobą książkę naszej znajomej. Będziemy robić zdjęcie. Bo mnie prosiła, żeby z zakątków świata robić zdjęcie jej książki. Znaczy czytelników, a to, że jestem jej czytelniczką, to zrobię zdjęcie. Taka spokojne jezioro na supa by się przydało. A nasz sup spakowany. Nie chciało nam się go... Ale ładnie słońce. Na pomost wchodzisz?
Nie, no tu.
Tu? Czy z pomostu? Bo widziałam, że ludzie z pomostu skakali.
Tam coś pływa.
No. Z pomostu może, co?
Nie, no stąd wyjdź.
Wejdziesz. No to składaj ciuchy tu w koszulkę. Ale ładnie. Dziecek. Dobra, najlepiej z rozpędu. Tylko załóż sobie... Co? Jednak zimna. Jednak zimna. Najlepiej od razu wejść z rozpędu. To ci mówię. Chyba idziemy jednak na pomost. Zobaczymy. A tu macie takie właśnie ścieżki. Jezu, tu jest naprawdę, woda jest przepiękna. Ryb póki co tu nie widać, chyba z tej...
Widziałem jedną przed chwilą.
Tak? Ja tam bardziej wczoraj w restauracji.
Taką malutką.
Dobra, tylko na głęboko nie wypływaj.
Bo ryby na tym błękitnym nie ma.
Nad jezioro to trzeba boję. Zapomniałam boi kupić tej dmuchanej. Ale, ale ładne słoneczko. No dawaj.
Nie wiem.
Najlepiej szybko się zanurzyć i szybko pływać. Albo wejdź po...
Tutaj woda jest bliżej.
No nie wiem. Wejdź po szyję. Od razu. To będzie ci ciepło.
Nie.
O, tam ludzie właśnie mają taką bojkę. Muszę taką bojkę sobie kupić do pływania. No dawaj, dawaj. Wszyscy cię oglądamy. O, dobrze, dobrze. Dobrze. Mówię ci z rozpędu, Antek.
Ja
Z rozpędu.
komputerem.
Nie, nie dostaniesz. Przecież nie, tu jest, nie jest jeszcze głęboko. Musisz się po prostu zanurzyć.
Jakbyś pływał na głębinach, to tak. Najlepiej wskoczyć i od razu pływać. Tylko żeby głęboko nie było. Musisz dotykać. <laughs> Nikt nie powiedział, że będzie to proste. Dawaj. Jo, proszę Państwa, i, i, i wskakuję. Nie wierzę. O, jaka fajna ścieżka z kamyczków. <laughs> O, dawaj i od razu się rzucaj. O, dawaj, bo już idą. <laughs> Dawaj. Dawaj, bo już idą. Wskakuj, bo już pies idzie, dawaj.
Nie ma.
Słyszę ją. Dawaj.
Rady.
Zanurzaj się.
Cieplej.
Dobra, liczę do trzech.
Nie, nie wejdę.
Dawaj. Raz, dwa, trzy.
Nie.
No dawaj, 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 dawaj. I tak już masz pupę zamoczoną.
Ja tu spadam.
No rzuć się do przodu i płyń.
Tak, stanę napięty.
Dobra.
O, dobra.
Raz, dwa.
Idę ścieżką.
No dobra, i ścieżką aż się zanurzysz.
Tak.
To koszulka. Dawaj, bo już idą.
Cieplejsza.
No bo rano jest zawsze zimno. Bo deszcz padał, to była cieplejsza. O, fajne zdjęcie ci zrobię.
Dawaj,
No zdjęcie zrobiłam, <laughs> rzucaj się.
ładne.
Ale ładnie. No.
Ej, trochę cieplej, oceniaj. A ja szukam ryb. Jak znajdę rybę, to wskoczę.
Nie no, Antek, bo już widzowie, wiesz.
No weź już był.
No. Jest! I płyniemy. Pływaj od razu. Od razu się rzuć do pływania. O, super.
Siema!
Siema.
No, jesteśmy tutaj, o.
W Austrii wyjeżdżamy już.
W Austrii zaraz wyjeżdżamy. Tu Antek, a tu Antek tu pływa.
Dawaj, pływaj.
No to patrzcie, gdzie jesteś.
O, i płyniemy.
Patrz, patrz, takie coś jesteśmy.
Ajajaj.
Co robicie? Zapinacie?
Tak.
Dużo rozmowni jesteście. Dzisiaj to ładne niebo. Nie?
Jeszcze. Chwilę.
Piękna miejscówka. Wśród gór.
Antek, ty poradzisz sobie z odłożeniem?
Wyjeżdżamy, kierujemy się w kierunku Chorwacji, ale Austria nas przyjemnie zaskoczyła. Na razie.